Siema wszystkim, dzisiaj chciałem zaprezentować paczkę mojego kolegi, który pozwolił mi ją te zreklamować, że tak powiem. Znajduje się w niej aż mm, dwadzieścia pięć modów. I to jest paczka na wersję jeden dwa pięć. Ogólnie cały Minecraft będzie wgrany, więc wszystko spoko. Jest Forge, Optifine, kolejny Forge, Ray Minimaps. Okej, Forge, kolejny Ray Minimap, no Ray Minimaps. To nie wiem, co to jest, jakiś mod B, More X, Timber, Test, Building Core, Building Car Craft Core. Dużo jest tych Building Craftów, aż cztery, I C dwa, B C I C dwa Crossover, jak ten samochód, <laughs> Craft G U I, Adventure Solar Panel, Mod E E, i, i Advent, jak to było? Equipmental Exchange, tak, dwa. Red Powery, to też już dla tych konstruktorowiczów, ci co lubią budować, ogólnie na energię się bawić. Ogólnie, nie, kurde, weszłem w save mojego kolegi. Ach. Okej, sorry za chwilowego laga. Wejdę sobie na Creative Moda. Hmm. A tym tam mam tutaj. Chwilę grałem. Ogólnie yy, w modzie jest strasznie dużo rzeczy. Strasznie dużo. Bo już naprawdę jakieś... To już jak ktoś naprawdę ogarnia wszystko. Część modów mogę zaprezentować, na przykład, nie wiem, bomba atomówka, znaczy nie będę nią strzelał. Już strzelałem. <laughs> Na przykład enchant, nie wiem, bierzemy strzałę, nie. Na przykład sweet jakiś. I co chcemy, na przykład protection, a co tam, niech będzie osiem. Hmm, z tego chyba już nam nic na nic nie wystarczy. Dobra, niech będzie osiem, enchant. I mamy protection z osiem w zbrojce, no na super. Ogólnie jakieś, nie wiem. Te piecyki wiem, że to są do robienia energii, bo kiedyś grałem w to. Znaczy wkładacie na przykład jakiś jeden z... Nie pamiętam, jak się nazywa. Tych, co pobierają energię i to jakoś wychodzi. Hmm, tutaj jak naprawdę takie rzeczy są, że jest tą paczkę, bo to się ogarną, to już jest spoko. No, mój kolega niestety nie ma żadnego YouTubie. No, niestety. Ale dzięki za obejrzenie. No i mam nadzieję, że będzie miła gra. Miło się będzie wam grało. Yy, zosta- zostawcie ten kciuka albo jakiegoś suba. Dzięki.